Cześć wszystkich, witam. Dzisiaj drugi dzień odwiedzania grobów. Ja to jak zwykle z rana do kościoła lubię sobie pójść na 8. No. A później już taki dzień z głowy. I taki dłuższy dzień można sobie robić co się chce. No właśnie. Także groby już objechane. Jadę na pole, was zabiorę. Pokażę wam. Sam zobaczę, bo nie wiem, nie byłem. Czy ten środek Steam Effect podziałał coś na tym w ogóle polu? Może jeszcze jest za wcześnie, może to jeszcze za szybko. To dopiero minęło 4 dni. W środę robiłem czwartek, piątek. 4 dni, czwarty dzień dzisiaj, czwarta doba minęła. Ale podobno działa to momentalnie, błyskawicznie. Efekty są widoczne po tygodniu, a czy po 4 dniach coś będzie widać? Zaraz się przekonamy. Jedziemy poczciwym golfikiem. Ile razy już myślałem... Światło. Ile razy sobie myślałem, że zmienić ten samochód na coś nowszego. No ale jak się tak dłużej zastanowię, wszystkie za i przeciw, to jego jeszcze w ogóle nie ma sensu sprzedawać. Trzeba nim jeździć do ostatniej chwili. Spalanie jakieś na poziomie 5 litrów on ma w sumie. W lecie, no dobra, więcej spali, gdy się włącza klimę, no bo to nawet klima w tym samochodzie działa, no to czy to w ogóle jest sens właśnie coś myśleć, jakiś inny następnik, zastępczy, następny samochód po tym, tak jakby, nie? Znaczy no, nie tak jakby, tylko ja już myślałem o Audi A3 taki za jakieś 15 tysięcy złotych jakby kupić, ale jeździć nim tylko w pola i gdzieś tam dowozić różne rzeczy takie typu nawóz, jakiś tam worek zabrakło, 5 km do domu, żeby szybciej to było. Czy tam worek, załóżmy, pszenicy, czy tam coś tam, bo to różnie to bywa, czasami trzeba zawieźć jakąś sprężarkę na pole, jak koło siadło w kombajnie, w bizonie, czy tam w innym, no bizon, no czy tam w Vistuli <laughs> powiedzmy, nie? No właśnie. Czyli taki samochód to jest w sumie skarb. No dobra, gadam i gadam. Dzisiaj to przy kościołach ruch wzmożony, a wczoraj to tym bardziej było. Jedziemy na pole, zejdziemy od tamtej strony, co będzie lepiej widać te braki w tym polu. Także o, widzicie? Stoją przy kościółku. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No, ludzi teraz na dworze stoi dzisiaj, o. Ciepło dzisiaj, kurde, no ale coś jakieś opady mówili na później. Także to różnie to może być. Mówię, pojadę teraz z rana. Zobaczę. No i pokażę wam, czy to cokolwiek dało, nie?
Wczoraj też wieczorem jeździłem samochodem, znaczy jak to można uznać wieczór w taką porę. Godzina, załóżmy 17, czy to wieczór? No teraz to wieczór w lecie, to środek dnia praktycznie. No to powiem wam, że samochody jadą ciągiem tam, tu 5 samochodów, 5 z przeciwka. Znajdzie się takich dwóch idiotów, że im się śpieszy, będzie cię wyprzedzał. Na trzeciego się pcha, no kurde ludzie, no. Nie, przecież wiecie, że teraz jest kurde taka wzmożony ruch i w ogóle. I pogoda już inna jest, już zmierzch inaczej. No to jedzie. A później są statystyki, że tego dnia, znaczy tego dnia, no tych świąt tego dnia konkretnie tam, nie wiem, pierwszego czy tam któregoś zginęło i tyle, i tyle ludzi na drodze. O, pryzmy buraków sobie leżą, widzicie? Buraki wykopane. A tam, gdzie były buraki, zapewne rośnie już pszenica. Też kiedyś takie się pryzmy robiło. Kopało się buraki. No może nie tak duże jak te, ale jakieś tam były tam. W porywach do 2 hektarów się sadziło, no bo to też to był na jednorządkowy kombajn, to wam powiem, to było takie trochę wyzwanie, no ale co najlepsze, nie z tej strony pola zajechałem, no ale dobra. Bezmyślność po prostu. <laughs> Trzeba było w tamtą drogę zajechać. Ale dobra, jak już jestem z tej strony, to jedziemy pierwsze od tyłu, zobaczymy, jak pszenica rośnie tutaj. A. Czekaj pan, to ta? Ależ tu w góry, doły, doliny. I tu krety narobiły, kurde belemol. A nie, może po pszenicy jakby tak przyjechał. Na drugi koniec pola, da radę? Jaki dzisiaj piękny i słoneczny dzionek jest, kurde, i ciepły. Pewnie ze 12 stopni jest i w ogóle zero wiatru. Dzisiaj to by pięknie wykonywać można było zabiegi oprysków. Jakiś powinienem być pół kilometra z tamtej strony. Czy pójdzie golf tędy? Panie, lepiej nie ryzykuj. <laughs> Nie, przejadę naokoło zaraz. No tak, tak. Bezmyślnie zajechałem z tej strony. No to. Dobra. Jestem na polu. Na moje oko jest różnica. 4 dni to jeszcze za mało, żeby to cokolwiek... No to trochę źle powiedziane, żeby cokolwiek... Żeby coś więcej powiedzieć, o tak powiem, ale on rośnie teraz, zobaczcie. Tu gdzie było pusto, to trzeba jeszcze po górach przejść. No ale się chociaż coś zaczyna zielenić, widzę. Wcześniej był strasznie taki... No te małe to wszystkie były takie odbarwione. Ale zobaczcie, już teraz są niektóre nabierają kolorytu zielonego.
Tu było pusto. To trzeba jeszcze będzie lustrować, patrzeć się, przyglądać. Ale rośnie, zobaczcie. Coś ruszyło. Panie, a chwasty rosną? No, chwasty bierze. Już to było pryskane, to... Chwasty bierze i rzepak bierze. O, te o, jeszcze zobaczcie, takie przebarwione są, ale już jest. Już się pole takie trochę zagęściło wzięło. Także nie wiem. Trzeba tu będzie przyjechać za jakiś czas. Za tydzień powiedzmy. No bo czego tu się można było spodziewać po 4 dniach w sumie, nie? No ale już to z daleka inaczej wygląda, tutaj pod wzgórkiem ja już widzę. Wcześniej pusto było, tak. Myślę, że to będzie dobrze. Także no po 4 dniach to przecież to... Czego to się można było spodziewać? Całego zielonego, pokrytego pola? No nie. W ogóle dobrze, że coś działa. Dobra. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Trochę tak zadumy nad tym życiem, może dzisiaj i wczoraj. Człowiek tak trochę przechodził. Wam też trochę tej zadumy życzę, żeby czasami trochę myśleć, co się robi i w ogóle myśleć o zmarłych, modlić się za nich. Bo to tylko dla zmarłych, to tylko nasza modlitwa. Teraz cokolwiek może wskurać, nie? Jak za życie żeśmy nie pomagali ludziom, to teraz, gdy chcemy pomóc, to chociaż modlitwą wesprzeć, może akurat. Znaczy nie może, na pewno coś to da. Piękny dzionek się robi. Coś tam miało padać, no niby tak sugerując się chmurami, coś może z tego być. No widzicie. Widać taki jeszcze przeten, ale już widać z daleka, że tam coś zielone jakieś tam wychodzi. Tu za tydzień jakby przyjechać, to już będzie... Za tydzień nakamerujemy tutaj, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Bo mi to strasznie dzisiaj korciło tu przyjechać i to zobaczyć, no. No bo tu poszedł ten Steam Effect, no i bor, prawda? Dobra. Także tak jak jeszcze raz mówiłem wcześniej, z Panem Bogiem. Trochę zadumy w tym okresie. No i trzymajcie się. Cześć.